Poranna rozgrzewka.
Ago.
Każdy jest z nas przygotowany i patrzę przez okno, a tam pada deszcz, czyli no, słowo się rzekło, jesień już jest zapasem, a to oznacza jedno atakowanie z nas z każdego kąta reklamami leków na odporność, bo sezon grypowy jest coraz bliżej.
Deszcz też jest przygotowany. No ale uwaga, przypominam, że zaraz listopad, a listopad będzie śniegiem wiał.
Według sondażu grupy IQS, który publikował wczorajszy Newsweek, tylko kilka procent z nas szczepi się przeciw grypie. Odporność podnosimy sobie głównie zdrową dietą. Aż 40% z nas deklaruje dietę zawierającą dużo owoców i warzyw, a 30% je czosnek, który ma zdolności bakteriobójcze. Co piąty Polak pije herbatę z imbirem. No i to są te metody, które dominują kobiety, bo mężczyźni też piją herbatę, ale raczej z prądem niż z imbirem.
No co czwarty Polak nie wie, co to jest imbir, a co piąty pije z nią herbatę. Z nim, z nią, z nim.
Chyba że zamiast herbaty wybiera się wódkę z pieprzem. Nastolatki z kolei wolą brać suplementy i leki, a część młodych mężczyzn hartuje ciało. Nie wiem, co to co prawda oznacza, ale sądząc po tym, że co jakiś czas spotykam w autobusach młodych mężczyzn bez koszulek, to chyba chodzi o to. Co czwarty z nas się nie szczepi, nie potrafi także wskazać innych sposobów na zwiększenie odporności. Potrafisz? Czy jesteś co czwarty?
Inne sposoby jeszcze? Nie, ja jestem z tych, co się hartują.
O, liczę. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Ja się hartuję.
Czym się hartujesz?
Koszulką.
Poranna rozgrzewka.